Witajcie, moi drodzy. Przygotowałam dla Was film o programie drugim. Tak naprawdę można to wszystko przełożyć też na poziom trzeci, ale w programie na poziomie drugim bardzo często macie takie niejasności, nie wiecie, jak te ćwiczenia poukładać, nie wiecie, jak iść dalej. Jedynka jest dosyć prosta i ja zawsze Wam przypominam, że trzeba ją przejść po kolei. Na dwójce i trójce nie jest już tak łatwo, chociaż mamy dużo większą dowolność w takim wybieraniu i układaniu sobie planu pracy. Na poziomie pierwszym mamy książkę, więc dla Was, Wy się od razu na tym opieracie, idziecie według ćwiczeń po kolei. Na poziomie drugim tej książki nie ma i wydaje Wam się, że nie jesteście w stanie sami ułożyć sobie planu pracy, że nie wiecie, co robić. I właśnie dlatego jest ten film, bo chciałabym Wam pokazać, że doskonale sobie poradzicie, ponieważ w książce będą ćwiczenia. Te ćwiczenia, które już w większości naprawdę macie ponagrywane i są materiały w klubie do tego filmy, te ćwiczenia też nie będą wyznaczały Wam jednej, jedynej kolejności wykonania. I dzisiaj Wam opowiem to, co też będziecie mogli za jakiś czas przeczytać w książce, jak wygląda plan pracy na poziomie drugim i tak naprawdę też dalej na poziomie trzecim, ale skupimy się na dwójce, żebyście na tych materiałach, co macie w klubie, te wszystkie filmy i też w tych materiałach, które są w sklepie, które wy jako klubowicze możecie sobie zdobywać chociażby w nagrodę za prace domowe z danych okresów. Więc opowiem Wam, jak to wygląda na poziomie drugim. I oprzemy się, moi drodzy, na tabeli zadań, które macie w klubie, które możecie sobie pobrać, które są w tych programach pracy. Jak to wygląda na dwójce? Na poziomie pierwszym oczywiście mamy ćwiczenia, które są ułożone w kolejności i tak jak macie w książce, tak jest to ułożone w tabeli. Na poziomie drugim również ułożyłam Wam tabelę tak jak jest to ułożone w książce, której Wy jeszcze nie macie, ale książka jest w trakcie przygotowania i ja już wiem, jak to wszystko porozmieszczałam. Tak naprawdę nie ma wielkich różnic z tego, co do tej pory pracowaliśmy, ale co z tym poziomem drugim? Moi drodzy, na poziomie drugim, jak wiecie, wprowadzamy wzmacnianie, czyli nieco inny sposób działania fazami. Ta pierwsza, druga, czwarta faza.
To, że ktoś pracuje na poziomie pierwszym, nie znaczy, że tych faz wzmacniających nie mógł już tam zacząć wprowadzać. To były bardzo indywidualne rzeczy, ale ogólnie wprowadzane są na poziomie drugim. I mamy na dwójce coś takiego jak baza freestyle. To jest na samej górze tabeli i tak samo też będzie w książce. Ta baza freestyle to są ćwiczenia, które należy wykonać zaczynając poziom drugi albo już nawet gdzieś tam pod koniec poziomu pierwszego. W tej bazie, moi drodzy, jest wprowadzanie faz wzmacniających w rytmicznej presji, faz wzmacniających w stałym nacisku, jest też budowanie odległości, czyli fazy płynne, zwiększanie ilości kroków. Ja tam też bardzo lubię dołączać ćwiczenie do tyłu w bok, czy fazy wzmacniające właśnie w prowadzeniu na odległość, żeby koń utrzymywał lepiej chód, korygowania. To jest ta nasza baza. Ale co najważniejsze, wzmacnianie w ćwiczeniach, które koń już zna, rytmicznej presji, stałego nacisku i stopniowe budowanie odległości. To jest to wprowadzanie wzmocnienia powinniśmy zrobić na poziomie pierwszym. Ale co jest dalej? Zobaczcie, jest tabela podzielona na odczulanie, prowadzenie i podążanie, zmiany kierunków, przejścia i zabawy z energią, ruchy boczne, potem są ćwiczenia dodatkowe i praca w ustawieniu. Czyli tak jakby ustawienie jest też wydzielone z tej pracy freestyle'owej, którą mamy w pierwszej części tabeli. I co teraz? Na poziomie drugim i na poziomie trzecim nie ma konieczności pójścia idealnie ćwiczenie po ćwiczeniu, czyli najpierw tu odczulanie, potem podążanie, prowadzenie. Dlaczego? Dlatego, że wy macie już zrobioną bazę na tej jedynce. I to, co się dzieje na dwójce, a potem dalej na trójce, to jest rozwijanie ćwiczeń, które koń już poznał w większości na poziomie pierwszym. Więc co wy możecie zrobić? Możecie sobie tak jakby w obrębie konkretnych kategorii odczulania, podążania i prowadzenia, zmian kierunków, przejść, kontroli przejść i zabaw z energią, czy ruchów bocznych, wybierać, co chcecie w danym momencie rozwinąć, udoskonalić. Czyli na przykład chcielibyście popracować bardziej nad zmianami kierunków, więc możecie po zrobieniu tej bazy freestyle'owej, co jest dosyć istotne, czyli chociaż wprowadzeniu tych faz wzmacniających, możecie sobie zdecydować, że teraz zaczniemy wprowadzać zmiany kierunku przez liścia i czy przez przód, z kłusa w kłus czy w kłusie. Co jest istotne tylko, moi drodzy, w tych kategoriach Poruszamy się według kolejności ćwiczenia. Czyli jeżeli zmiany kierunków przez liścia czy przód, z kłusa w kłus są przed spadającym liściem, to tak to róbcie. Ale możecie zdecydować, że na przykład nie zajmiecie się zmianami kierunku po wprowadzeniu faz wzmacniających. Możecie się zająć prowadzeniem z pierwszej strefy freestyle'owym, kontrolując łopatki i zad. A dopiero potem zrobicie na przykład podążaj za mną na odległość w stępie, w kłusie i w galopie. Nie ruszając w ogóle zmian kierunków, nie ruszając przejść na baty, na jakieś inne zabawy z energią, nie ruszając odczulania. Tylko pamiętając o tym, że w obrębie danej kategorii, które tu macie też w tabeli już dla ułatwienia, w książce też one będą podzielone na takie kategorie, wybrać pierwsze ćwiczenie z kategorii, drugie ćwiczenie z kategorii, a potem trzecie. I to jest w porządku, ale możecie też, moi drodzy, zrobić po jednym ćwiczeniu. Na przykład chcemy coś z prowadzenia, potem chcemy coś zrobić ze zmian kierunków, a potem na przykład wprowadzimy przejścia w dół na bat 180 stopni. Wybieracie sobie pojedynczo z każdej kategorii. Dokładnie to samo, moi drodzy, jest, jeżeli chodzi o pracę w ustawieniu. Czyli to nie jest tak, że musicie zrobić wszystko, co jest w freestylu, żeby dojść do pracy w ustawieniu. Musicie zrobić wzmacnianie, czyli te wprowadzić fazy wzmacniające i tak sobie można powiedzieć realnie ocenić, co jest nam potrzebne do danego ćwiczenia. Jeżeli chcecie się zająć przesunięciami do ser na stały nacisk, które są wykonywane z bliska, to wiadomo, że z pierwszego poziomu musi działać prowadzenie z bliska. Może warto to prowadzenie z bliska zaopatrzyć w fazy wzmacniające, żeby koń już lepiej reagował na nasze ruszenie, lepiej reagował na przejście w dół, na tych, można powiedzieć, samych fazach, tylko z pominięciem trzeciej i w tych samych ustawieniach, co na poziomie pierwszym. Tak dokładnie się to rozwija. Ale w ramach ustawienia musicie pamiętać, żeby iść po kolei w kategorii, czyli najpierw przesunięcia na ser na stały nacisk, potem przesunięcia na rytmiczną presję, potem prowadzenie ze strefy pierwszej z wygięciem i tutaj, ponieważ prowadzenie ze strefy pierwszej z wygięciem, prowadzenie ze strefy pierwszej wchodzi dopiero na poziomie drugim, to logiczne jest, że zanim zaczniemy to robić z wygięciem, no to warto tutaj w prowadzeniu i w podążaniu freestyle'owym zrobić to prowadzenie freestyle'owe.
Wy na poziomie drugim naprawdę jesteście już bardzo takimi świadomymi trenerami swoich koni i nie musicie trzymać się tylko jednej słusznej ścieżki układania planu treningowego. To jest bardzo ważne, bo w zależności od tego na przykład, co chcecie dopracować, z czym wasz koń może mieć problemy, albo co według was wymaga teraz pracy, co jest wam potrzebne, czy gimnastyka, więc skupicie się bardziej na pracy w ustawieniu. Nie musicie robić podążaj za mną, nie musicie robić jakichś, nie wiem, innych zaawansowanych ruchów bocznych, nie musicie robić przejść na bat 180 stopni z kategorii przejścia i zabawy z energią, żeby popracować nad wygięciami konia. Więc tutaj musimy się zastanowić, co chcecie w danym momencie robić. Możecie się skupić na pracy freestyle'owej przez jakiś czas, możecie się skupić na pracy w ustawieniu, możecie w dany dzień robić jedną rzecz, w inny dzień robić czegoś więcej. To jest bardzo istotne, żeby zrobić sobie właśnie takie podzielenie na kategorie i wśród nich wybierać. To, co macie tutaj w bazie freestyle i w ustawieniu, w dystansie i pracy w ręku, to jest zestaw podstawowych ćwiczeń na poziomie drugim. Są też ćwiczenia dodatkowe, opuszczanie głowy, masaż ogona, wąchanie, jakieś prace na drągach, które są rozwinięciem przeciskania, czy poznawanie przyczepy, praca z flagą, praca z lasso. Praca z flagą, będzie jeszcze nagrany filmik, to jest nic innego jak torebka foliowa w naszym wykonaniu ze stickiem, takie przyzwyczajanie. Nie jest to rzecz obowiązkowa, ale warto znać. I oczywiście schematy. Moi drodzy, to też jest rozwinięcie tego, dodawanie kłusa do co robiliśmy na poziomie pierwszym. Więc wszystkie te rzeczy są jakby kategoriami, w których wy się poruszacie, wybierając wewnątrz kategorii ćwiczenia po kolei. Bazując, co najważniejsze, na tych ćwiczeniach początkowych, szczególnie na wzmacnianiu rytmicznej presji i stałego nacisku. Jeżeli nie robicie ćwiczenia do tyłu w bok, też się nic nie stanie, bo ono jest rozwinięciem budowania odległości. To już wiemy, więc możecie spokojnie po wzmacnianiu zrobić sobie coś z kategorii prowadzenia, zmian kierunków czy przejść i zabaw z energią.
Ponieważ wiele osób się martwi, że jeszcze nie ma rozpisanej książki, że nie wie, co robić. Moi drodzy, jest mnóstwo filmów i zobaczcie, jak wejdziecie na naszą stronę i rozwiniecie sobie klub, macie wszystko podzielone, praca na linie, praca w siodle, praca na wolności, na poziomy i jak wejdziecie na linę, na poziom drugi, to otworzy Wam się dokładnie to, co macie w tabeli, z umieszczonymi przez nas, co cały czas uzupełniamy, w zależności od tego, jakie filmy się pojawiają. Na tą bazę freestyle macie filmy, macie odczulanie. Dokładnie tak samo w tej samej kolejności jest umieszczone to, co jest w tabeli. Poziom drugi na linię macie nagrany niemal cały, można powiedzieć, że cały. Więc nie ociągajcie się, nie obawiajcie, nie wiem, że nie ma książki, że nie wiecie, co robić. Wszystko wiecie, bo macie tutaj dokładnie rozpisane. Macie odnośniki do poszczególnych filmów. Otwierają Wam się konkretne filmy pokazujące, co w danym etapie trzeba robić. Praca w ustawieniu to samo. Już nawet nie mówię, wiecie, o materiałach, które macie dodatkowo jeszcze w sklepie, które, tak jak mówiłam, za prace domowe możecie zdobywać, jak odrabiacie wszystkie zadania z danego okresu. Nie zawsze to trzeba kupować. To samo jest z pracą w siodle. Też są według tabeli porozmieszczane filmy i możecie bez problemu, moi drodzy, te filmiki oglądać i wykonywać. Ja Wam tutaj pokażę tabelę z siodła. Ta tabela wygląda tak. Tutaj można powiedzieć dla ułatwienia zrobiłam Wam tak, że macie pracę freestyle, potem pracę w ustawieniu, trudniejszą pracę freestyle i trudniejszą pracę w ustawieniu. To oczywiście macie rozpisane oczywiście schematy. Więc zaczynając poziom drugi, dobrze jest zacząć od wersji freestyle'owej też faz wzmacniających, potem są chody w chodach, ale również możecie manewrować między freestylem a ustawieniem, obserwując, czy to, co robicie w ustawieniu, nie wymaga tu jeszcze z freestylu jakiegoś dopracowania i najpierw zrobić sobie freestyle z pierwszej kategorii, zanim zrobimy freestyle z drugiej kategorii. Nie zaczynać ustawienia z drugiej kategorii, jeżeli z pierwszej mamy niedokończone ćwiczenia, bo nie da się, moi drodzy, na poziomie drugim, gdzie mamy mnóstwo różnych koni, różnych problemów i naszych potrzeb, ustawić tego tak, żeby było wszystko w jednej kolejności i w jednym zadaniu. Po prostu nie ma takiej możliwości. <laughs> Znaczy, wiecie, można by się uprzeć, ale to jest bez sensu, dlatego że na przykład nasz koń może potrzebuje dopracowania więcej w zmianach kierunku, może one mu pomogą w zmiany kierunku z kłusa w kłus, pomogą mu w przejściu do ósemki, do schematu ósemki, albo ósemka pomoże ogarnąć na przykład zmiany kierunku przez przywołanie z kłusa. Więc my tutaj już musimy się wykazać pewną wiedzą, przeczuciem i znajomością naszego konia, żeby wyłuskać ćwiczenia i zająć się w danym momencie tym, co chcemy. Tym bardziej da nam to możliwość takiej trochę wszechstronności, urozmaicania. Nie, że wszystko w jednej kolejności i nic więcej nie możemy robić. Popracować na przykład na poziomie drugim, zacząć sobie od ruchów bocznych na stały nacisk, bo je umieścimy jako ćwiczenie, nie wiem, tam pod koniec książki, a wcześniej całą resztę trzeba zrobić. A dlaczego nie? Można tak robić. Jeżeli potrzebujemy to do jakiegoś innego ćwiczenia, na przykład do przesunięć do ser na stały nacisk, warto nauczyć freestyle'owo odsuwania się tego konia całym ciałem, bokiem przy ścianie na stały nacisk, bo to nam pomoże. I nie da się w jeden, jedyny sposób idealnie tego poukładać, bo na przykład ktoś będzie się chciał bawić freestyle'owo przez pół roku i nie ma potrzeby wprowadzania ustawienia, bo jego koń jest sprawny, bo jego koń świetnie galopuje sam z siebie i nie wiem, nie chce mu się pracować gimnastycznie, chce się bawić freestyle'owo. Może, to nie jest żaden problem. Dlatego jeszcze raz przypominam Wam, baza freestyle, po czym z poszczególnych dalszych kategorii wybieracie sobie to, co chcecie robić, ale trzymajcie się kolejności ćwiczeń według kategorii. Możecie robić po pierwszym, nie wiem, każde ćwiczenie pierwsze z kategorii jak chcecie. Możecie robić, zająć się na przykład przez jakiś czas tylko prowadzeniem i podążaniem, a za jakiś czas przejściami i zabawami z energią. Musicie świadomie patrzeć, co jest do czego podobne i co Was w danym momencie interesuje. Na poziomie trzecim jest bardzo podobnie. Też jest praca freestyle na jednej linie, która jest, ja już tutaj nie dzieliłam na odczulanie, prowadzenie, bo to są można być ewidentne, może za jakiś czas to podzielimy.
Jest praca freestyle na dwóch linach, bo to jest główny sens poziomu trzeciego i dalsza gimnastyka, praca w ustawieniu, pociągnięcie i rozwinięcie tego, co było na poziomie drugim i wiadomo, że schematy. Więc moi drodzy, na poziomie drugim poruszamy się wewnątrz kategorii, które możecie sobie układać dowolnie jak klocki. I wewnątrz tej części freestyle'owej i dokładając do tego pracę w ustawieniu, schematy i te ćwiczenia dodatkowe. Ważne tylko, żebyście zrobili tą bazę freestyle'ową, czyli wprowadzenie faz wzmacniających. Wtedy ta cała reszta ćwiczeń będzie zupełnie inaczej wyglądać. Korzystajcie z filmów w klubie, korzystajcie z tych list, które są, bo jak sobie zobaczycie tutaj nawet na stronie, naprawdę starałam się to poukładać tak, żeby było łatwe do znalezienia. Jest praca na linie, cały program pracy lina, gdzie macie tabelę i odesłania do poszczególnych poziomów. Możecie też do tych poziomów wejść tutaj bezpośrednio już z menu. I tutaj macie przy filmach, zresztą jest napisane numery ćwiczeń, jeżeli jest książka, żebyście wiedzieli, że to jest to ćwiczenie w książce. Na drugim poziomie też tak będzie, że będą te numerki z książek. Tych ćwiczeń jest 40 kilka podstawowych, w ustawieniu chyba 14 czy 15, więc te numery tu też będą, ale bez tych numerów i tak macie już poukładane wszystko w wersji takiej jak trzeba, czyli w wersji idealnej do tabeli, takiej jak możecie pracować. Poruszacie się wewnątrz kategorii, kategorie dobieracie według swojego uznania i trzymam kciuki za Wasz poziom drugi i za poziom trzeci. Buziaki, moi drodzy.